W ostatnią sobotę przy Wiejskim Domu Kultury w Rogowie odbyło się oficjalne powitanie wakacji w formie festynu. Festyn był przygotowany głównie z myślą o najmłodszych. Wśród atrakcji znalazły się basen z kulkami, dmuchaniec do zjeżdżania, bańki mydlane oraz klaun robiący balonikowe zwierzątka czy miecze. Na wydarzeniu można było spróbować też chleba ze smalcem i barszczu. Wieczorem zaplanowana została dyskoteka w klimatach disco polo.
Mamy zamek dmuchany, mamy kulki, e, przewidziane są e, konkursy z nagrodami dla dzieci. E, Pani Leonida Sobczyńska jest u nas z butami, e, skoczkami, dzieci będą mogły sobie poskakać. E, Jest e, Olek Kopański, będzie uczył dzieci, e, jak kręcić różne postaci e, zwierzątka z balonów. Dzieci są wiernymi widzami, także myślę, że będzie tutaj sporo dzieci.
Zaczęły się wakacje, trochę dzieci wyjechało z rodzicami, ale myślę, że mimo e, właśnie e, tego e, fajna pogoda jest, że dopiszą właśnie, będziemy mieli gości dużo.
Jest.
Frekwencja dopisała, a uczestnicy bawili się dobrze. Na pewno można się spodziewać podobnych wydarzeń w Rogowie w przyszłości.